Dlaczego warto planować swoje finanse? Zacznijmy od Twojej pracy, źródła Twoich finansów. Twoja praca to czas, wiedza, doświadczenie i umiejętności, dzięki którym zarabiasz. Finanse osobiste są szczególnie interesującym tematem, gdy patrzymy na nie przez pryzmat naszego czasu pracy. Wtedy każdy wydatek jest określoną liczbą godzin naszej pracy, czasem dni lub miesięcy, co motywuje nas do refleksji. A Ty, jak podchodzisz do swoich wydatków? Ponad 50 lat temu brytyjski historyk Northcote Parkinson zaobserwował, że ludzie na ogół wydają wszystko, co zarabiają. Ich wydatki zrównują się w czasie z ich zarobkami. W szczególności sformułowane przez niego prawo, nazywane drugim prawem Parkinsona, podkreśla, że wraz ze wzrostem dochodów proporcjonalnie rosną nasze wydatki. Jeżeli rzeczywiście wydajemy wszystko, to pytanie, co z naszą przyszłością? Jak opłacalne jest jej planowanie? Sprawdźmy na przykładzie z życia wziętym. Wyobraźmy sobie, że za 2 lata czeka nas ważne wydarzenie. Ślub i wesele. Wydarzenie, które ma również swój wymiar finansowy. Będzie to koszt rzędu 20 tysięcy złotych. Załóżmy na początek, że nie dbasz o swoje finanse. Każdego miesiąca wszystko, co zarabiasz, wydajesz na bieżące potrzeby. W ten sposób dotrzesz do punktu, w którym wesele trzeba będzie sfinansować z kredytu. Kredyt na 20 tysięcy złotych zaciągnięty na 3 lata to rata w wysokości 752 zł. Ponad 7 tysięcy złotych kosztuje nas w tym prostym przykładzie brak decyzji w obszarze planowania finansów. W sumie cena weselnej imprezy rośnie do 27 148 zł. Wróćmy jednak do punktu wyjścia, na 2 lata przed planowanym weselem. Zaplanujmy ten czas. Potrzebujemy 20 tysięcy złotych. Ile miesięcznie musielibyśmy odkładać, aby taką kwotę uzbierać? Gdybyśmy mieli wrzucać pieniądze do skarbonki, skarpety czy szuflady, byłoby to 833 zł miesięcznie. Ale już skorzystanie z konta oszczędnościowego, oprocentowanego 5% w skali roku, pozwala odkładać mniej, bo 795 zł. W ten sposób wydatek na nasze wesele wyniesie 19 tysięcy złotych. Dla porównania różnica w przypadku kredytu to 8 tysięcy złotych. Oszczędzanie 795 zł przez 2 lata wydaje się być niestety dużą kwotą. A rata kredytu? Muszę, to płacę, odpowie wiele osób. Jak widać, na nasze decyzje w zakresie finansów osobistych wpływa zarówno świadomość finansowa, jak i mentalność. Być może będzie nam łatwiej, jeżeli zdamy sobie sprawę, że każdomiesięczna zrealizowana dziś oszczędność, w omawianym przez nas przypadku, to 300 zł zaoszczędzone w przyszłości. Warto to podkreślić. Ten 300-złotowy bonus ma dwa źródła. Po pierwsze, unikamy kredytu. Zaoszczędzamy w ten sposób pieniądze, które musielibyśmy wydawać na prowizje i odsetki. Po drugie, pozwalamy pracować naszym pieniądzom, które zyskują miesiąc w miesiąc na koncie oszczędnościowym.
Jedna koncepcja, 8000 zł oszczędności. Jeżeli nie przemawia do Ciebie ta kwota, załóżmy proszę, że jeden dzień Twojej pracy jest wart 100 zł. Wtedy ta jedna koncepcja będzie równa 80 dniom zaoszczędzonej pracy. Planowanie finansowe przynosi oszczędności. Miejmy świadomość, że myśląc do przodu oszczędzamy pieniądze, a zatem czas naszej pracy. Co ważne, planowanie coraz to większych celów powinno odbywać się w coraz to wcześniejszym punkcie czasowym. Dłuższy horyzont czasowy pozwala nie tylko na dłuższą pracę naszych pieniędzy, ale również daje możliwości wykorzystania szerszego zakresu instrumentów finansowych, a także skorzystania z rozwiązań inżynierii finansowej. Efekt? Jeszcze większe oszczędności pieniędzy i czasu. Mając taką wiedzę, od czego powinniśmy zacząć i jak planować nasze finanse, jak stworzyć efektywny budżet. Z całą pewnością największy udział w budżecie domowym będzie miał dzień powszedni, czyli wydatki bieżące. Będą to takie kategorie wydatków jak czynsz, opłaty, żywność, ubrania, zdrowie, higiena, a także kosmetyki, rozrywka, hobby, podróże i wszelkiego innego typu przyjemności. Wszystkie wydatki bieżące realizują nasze teraźniejsze potrzeby. Z drugiej strony istotne miejsce w naszym budżecie powinna mieć również nasza przyszłość. Cel to punkt w naszej przyszłości, którego nie jesteśmy w stanie sfinansować z środków bieżących. Innymi słowy, cel ma taką finansową wartość, która wymaga od nas tego, żeby pomyśleć o nim wcześniej, odłożyć określony kapitał, przewidzieć możliwe źródła finansowania. Cel z naszego wcześniejszego przykładu to ślub i wesele. Ale naszym celem może być również posiadanie pewnej kwoty oszczędności, która pomoże w zabezpieczeniu przed nieprzewidzianymi zdarzeniami lub wesprze realizację innych naszych celów. Zawczasu należy z pewnością pomyśleć o takich celach jak samochód, mieszkanie, przyszłość dzieci, remont czy dom. Planowanie finansowe w tym zakresie może pomóc nam zaoszczędzić lata pracy. Interesujący jest fakt, że odkładając 10% swojej pensji, załóżmy średnią krajową, magia procentu składanego pozwoli nam po 35 latach cieszyć się milionem na koncie. Niezależność finansowa w takim wymiarze zapewni spokojną, godną emeryturę. Pierwszy krok. Zapewnijmy odpowiednie miejsce w budżecie domowym dla naszej przyszłości. Dla niej nie jest tak ważne, ile zarabiasz, jak to, ile zatrzymujesz. Jaką część dochodu przeznaczasz na swoją przyszłość. Pierwszym krokiem niech będzie zatem podział dochodów między te trzy grupy wydatków. Życie, czyli koszty utrzymania, niezbędne wydatki bieżące. Na drugim miejscu realizacja naszych celów. Zapewniając naszym celom konkretne miejsce w domowym budżecie, z czystym sumieniem i spokojną głową możemy zająć się przyjemnościami.
Więcej na temat finansów osobistych dowiesz się na www.doradztwofinansowe.pl oraz w kolejnych częściach Akademii Efekt.